Czy wiesz, że twoja energia seksualna jest jedną z najpotężniejszych i najbardziej transformujących sił, jakie istnieją? Ma ona moc przyciągania niewyobrażalnych błogosławieństw i sprawiania, że ludzie wokół ciebie chcą być blisko ciebie. Ta energia, często niedoceniana lub wręcz ignorowana, jest w rzeczywistości twoją najpotężniejszą tajną bronią. Nie tylko wzmacnia twoją kreatywność i magnetyzm, ale także podnosi twoją obecność na poziom tak imponujący, że staje się niemożliwe, aby inni mogli ją zignorować. Ta siła jest tak wyjątkowa, że dosłownie zmienia zasady gry. Kiedy nauczysz się jej używać, umieszcza cię na wyjątkowej pozycji, czyniąc cię kimś niezwykłym, kimś, kogo inni zauważają i podziwiają niemal instynktownie. Zaczynasz wyróżniać się jako ktoś wyjątkowy, zdolny do głębokiego wpływu na tych, którzy stają na twojej drodze. W tym procesie odkrywasz siebie jako osobę naprawdę wyjątkową, prawdziwie wybraną. Zostań ze mną do końca, ponieważ pokażę ci, jak świadomie wykorzystać tę siłę, aby odblokować więcej błogosławieństw w swoim życiu i chronić się przed tymi, którzy próbują rywalizować z tym, co tylko ty możesz zaoferować. W tobie kryje się coś, co przeczy logice. Potężna siła magnetyczna, która naturalnie przyciąga ludzi, możliwości i energię do twojej orbity. Ta siła nie jest dziełem przypadku. Jest wynikiem twojego połączenia z najgłębszymi i najbardziej autentycznymi aspektami twojej istoty. Kiedy jesteś w harmonii z tym, kim naprawdę jesteś, ta energia objawia się w jasny i nieodparty sposób, prowadząc cię do niezwykłych ścieżek i otwierając drzwi, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Kiedy jesteś w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś, twój magnetyzm staje się niemożliwy do zignorowania. Niezależnie od tego, gdzie jesteś lub co robisz, twoja energia wykracza poza słowa. Jest prawdziwym, nieodpartym zaproszeniem do niezwykłości. Ta siła nie jest tajemnicą dla tych, którzy nauczyli się ją rozpoznawać. Naukowcy i filozofowie od dawna dyskutują o tym, jak energia ludzka, a zwłaszcza energia seksualna, jest kluczowym źródłem kreatywnej mocy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się dominować bez większego wysiłku? Nie chodzi o wygląd czy status, lecz o to, jak ich energia emanuje pewnością siebie, autentycznością i jasno określonym celem. To wibracja osoby, która dokładnie wie, czego chce i nie boi się po to sięgnąć. A co najważniejsze, ta magnetyczna siła w tobie jest nieskończona.
Im więcej inwestujesz w siebie, rozwijasz swoje talenty i dbasz o swoją energię, tym staje się ona silniejsza. Nie ma granic tego, co możesz przyciągnąć, gdy twoje serce i umysł są w doskonałej harmonii. Ta siła nie jest tylko atutem, to prawdziwa twierdza. To cicha rewolucja, która zaczyna się w tobie. Energia seksualna jest często źle rozumiana, sprowadzana jedynie do idei przyciągania lub fizycznej przyjemności. Jednak sięga o wiele dalej. Jest jedną z najczystszych i najpotężniejszych form energii twórczej. W sercu tej energii tkwi zdolność do przekształcania myśli w rzeczywistość, marzeń w osiągnięcia, a pomysłów w innowacje. To motor napędzający świat, choć niewielu wie, jak w pełni go uruchomić i wykorzystać. Aby obudzić ten potencjał, konieczna jest głęboka praca nad samopoznaniem. Chodzi o to, by uznać swoje emocje, pragnienia i potrzeby bez poczucia winy czy osądzania. Kiedy świadomie zaczynasz eksplorować tę energię, przestaje być ona siłą niekontrolowaną i staje się potężnym sojusznikiem w tworzeniu życia pełnego celu. To jak otwarcie drzwi do nieskończonego przepływu możliwości, gdzie twoja kreatywność i pasja osiągają nowe wymiary. Przebudzenie tej energii to nie tylko dar dla ciebie, ale również dla świata wokół ciebie. Ludzie w twoim otoczeniu, przyciągani twoją energią, zaczynają postrzegać swoje życie z nowej perspektywy. Dostrzegają, że nie tylko żyjesz, przewodzisz, tworzysz i inspirujesz. Tego rodzaju przywództwo jest wrodzone, naturalna konsekwencja życia w harmonii z najpotężniejszą siłą witalną w tobie. Jest coś w tobie, co wzbudza natychmiastową ciekawość. Może to błysk w twoich oczach, pewność w twoich ruchach lub spokój, który od ciebie emanuje. Ta wyjątkowa kombinacja sprawia, że twoja obecność jest niemożliwa do zignorowania. Ta tajemniczość sprawia, że twoja obecność staje się niemożliwa do zignorowania. Nie chodzi tu o manipulację ani o próbę zwrócenia na siebie uwagi, ale o naturalny magnetyzm, który intryguje i zachwyca ludzi wokół ciebie. Ta tajemnica wynika z unikalnej równowagi między wrażliwością a siłą. Podczas gdy wielu ukrywa swoją prawdziwą naturę za maskami, ty wyróżniasz się swoją autentyczną przejrzystością, czymś niezwykle rzadkim. Ludzie są naturalnie przyciągani do tego, co nieznane, do poczucia, że w tobie kryje się coś, co warto odkryć. To jak patrzenie na dzieło sztuki. Im dłużej na nie patrzysz, tym bardziej chcesz je zrozumieć, choć nigdy nie będziesz w stanie go całkowicie rozszyfrować.
Ta tajemniczość jest twoim znakiem rozpoznawczym, odzwierciedleniem twojej głębi i złożoności. Niezależnie od tego, czy ludzie czują się tobą zafascynowani, zainspirowani, czy nawet onieśmieleni, najważniejsze jest to, że twoja energia pozostaje niezapomniana, pozostawiając trwały ślad wszędzie tam, gdzie się pojawiasz. I samo to jest formą siły. Bez wypowiadania ani jednego słowa potrafisz komunikować się z ogromną intensywnością. Twoja energia działa jak niewidzialny język, który przemawia bezpośrednio do emocji i instynktów ludzi wokół ciebie. To coś, co wykracza poza słowa i sięga pierwotnych poziomów połączenia. Ci, którzy stają na twojej drodze, odczuwają tę komunikację, nawet jeśli nie potrafią jej wytłumaczyć. Ten język opiera się na zgodności między twoimi działaniami a twoją istotą. Kiedy jesteś w harmonii z tym, kim naprawdę jesteś, wszystko wokół ciebie odzwierciedla tę prawdę. Twój wzrok, ton głosu, a nawet cisza stają się potężnymi narzędziami przekazywania pewności siebie i magnetyzmu. To tak jakbyś nieustannie mówił: wiem, kim jestem, a ty też powinieneś dowiedzieć się, kim jesteś. Ta umiejętność jest rzadka i cenna. W świecie pełnym hałasu i rozproszeń zdolność komunikowania się wyłącznie za pomocą swojej obecności jest nieocenioną zaletą. I to nie tylko przyciąga ludzi do ciebie, ale również inspiruje ich do odnalezienia własnego głosu. Stajesz się bez wysiłku liderem cichej rewolucji, w której samoświadomość i autentyczność są twoimi głównymi broniami. Jednym z powodów, dla których twoja obecność jest tak potężna, jest to, że zmusza ludzi do spojrzenia na siebie samych. Jesteś jak lustro, które odbija ich najgłębsze niepewności, pragnienia i lęki. Podczas gdy dla niektórych może to być inspirujące, dla innych jest to głęboko niewygodne. Jednak ta dynamika nie jest zaplanowana. Dzieje się naturalnie, jako konsekwencja życia w zgodzie z własną prawdą. Twoja energia działa jak potężne przypomnienie tego, co można osiągnąć, gdy akceptujesz siebie takim, jakim naprawdę jesteś, bez strachu przed oceną. Dla niektórych twoja obecność jest wezwaniem do działania, bodźcem do zmiany i rozwoju. Dla innych jest to wyzwanie trudne do zaakceptowania. Jednak ta zdolność do bycia lustrem dla innych jest rzadkim i cennym darem.
Nawet ci, którzy czują się onieśmieleni lub nieswojo w twoim otoczeniu, nie mogą zaprzeczyć wpływowi, jaki na nich wywierasz. Sadzisz ziarna transformacji, nawet jeśli nie wszyscy są gotowi, by je uprawiać. Energia seksualna to coś więcej niż tylko siła przyciągania. To korzeń samego stworzenia. To paliwo, które ożywia pomysły, przekształca myśli w działania i przenosi ambicje do świata rzeczywistego. Umiejscowiona w czakrze sakralnej, ta energia jest podstawą kreatywności, a nauka jej świadomego wykorzystywania może otworzyć drzwi do osiągnięć, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Kiedy przestajesz marnować swoją energię na rozpraszające rzeczy lub sytuacje, które nie wnoszą wartości, staje się ona bezcennym zasobem. Twoja koncentracja się wyostrza, umysł się otwiera, a twoje działania są kierowane przez jasny cel. To tak, jakby w tobie pojawiło się nowe źródło mocy, które pozwala ci tworzyć z płynnością i intensywnością, która zaskakuje nawet ciebie samego. A co najlepsze? Ta energia nie tylko zmienia twoje życie, ale także głęboko inspiruje wszystkich wokół ciebie. Ludzie wyraźnie odczuwają różnicę, gdy są blisko kogoś, kto żyje w stanie wysokiej wibracji. Stajesz się żywym przykładem na to, że możliwe jest przekształcenie wewnętrznej energii w twórczą siłę, która zmienia nie tylko twoją rzeczywistość, ale także rzeczywistość wszystkich, którzy mają przywilej to zaobserwować. Trudności i wyzwania są nieodłączną częścią życia. Jednak tym, co naprawdę cię wyróżnia, jest sposób, w jaki się z nimi mierzysz. Podczas gdy wielu widzi przeszkody jako bariery nie do pokonania, ty przekształcasz je w możliwości rozwoju. To nie jest tylko odporność. To forma emocjonalnej alchemii, w której przeciwności stają się paliwem dla twojego wzlotu. Twoja umiejętność zamiany negatywów na pozytywy wynika z głębokiego połączenia z twoją istotą. Zamiast pytać, dlaczego to mi się przytrafia, zacząłeś zadawać pytanie, jak mogę to wykorzystać na swoją korzyść. Ta zmiana w sposobie myślenia daje ci siłę do kontynuowania, nawet w obliczu niekorzystnych okoliczności. Ten proces transformacji nie pozostaje niezauważony. Ci, którzy obserwują twoją drogę, są pod wrażeniem twojej zdolności nie tylko do przetrwania, ale także do rozkwitu w trudnych warunkach.
Jesteś żywym dowodem na to, że wyzwania nie są końcem, lecz początkiem czegoś znacznie większego. Twoje życie staje się świadectwem mocy przezwyciężania trudności i siły wewnętrznej. Jednak nie wszyscy są gotowi na energię, którą w sobie nosisz. Twoja obecność, tak żywa i pełna celu, może być przytłaczająca dla tych, którzy jeszcze nie odnaleźli własnej drogi. To nie jest coś, co robisz celowo. To po prostu naturalna konsekwencja życia w zgodzie z własną prawdą i autentycznością. Dla niektórych twoja energia jest źródłem inspiracji, budząc w nich pragnienie rozwoju i ewolucji. Dla innych może być niewygodna, zmuszając ich do zastanowienia się, gdzie są i gdzie mogliby być. Ta dualność jest nieunikniona, gdy żyjesz na wysokim poziomie świadomości i wibracji. Twoje światło, choć piękne, również oświetla cienie tych, którzy cię otaczają. Twoje światło, choć piękne, również oświetla cienie tych, którzy cię otaczają. Ta separacja między tymi, którzy mogą ci towarzyszyć, a tymi, którzy nie są na to gotowi, nie jest porażką. To naturalny filtr. Twoja energia, tak wyjątkowa i potężna, może być naprawdę dzielona tylko z tymi, którzy są na nią przygotowani. I to jest w porządku. Ci, którzy nie są jeszcze gotowi, mogą być w przyszłości. Do tego czasu świeć dalej z całą swoją intensywnością, będąc płomieniem, który inspiruje i prowadzi tych, którzy są gotowi do wzrostu. Masz rzadką i wyjątkową umiejętność przekształcania trudnych sytuacji w katalizatory sukcesu. Ta emocjonalna i duchowa alchemia to coś, co cię wyróżnia. Podczas gdy inni poddają się presji lub rezygnują w obliczu wyzwań, ty znajdujesz sposoby na wykorzystanie tych doświadczeń jako narzędzi do stworzenia czegoś niezwykłego. To nie oznacza, że jesteś odporny na ból czy porażki. Wręcz przeciwnie. Odczuwasz je głęboko, ale wybierasz, by się w nich nie zatracać. Zamiast pozwalać, by okoliczności cię definiowały, redefiniujesz je. Każda trudność staje się lekcją, każdy błąd okazją, a każdy moment bólu szansą na stawanie się jeszcze silniejszym. Takie podejście inspiruje ludzi wokół ciebie. Obserwują twoją zdolność do podnoszenia się, niezależnie od tego, jak wielki był upadek. I to motywuje ich do odnalezienia tej samej siły w sobie. Twoje życie staje się dowodem na to, że z odpowiednim nastawieniem wszystko jest możliwe. Nie jesteś tylko ocalałym. Jesteś twórcą swojego własnego przeznaczenia.
Często ludzie patrzą na ciebie i zastanawiają się, dlaczego wszystko wydaje się takie łatwe. Ale to, czego nie dostrzegają, to fakt, że ten przepływ błogosławieństw w twoim życiu nie jest kwestią szczęścia. To rezultat harmonii i wewnętrznego zgrania. Nauczyłeś się tak precyzyjnie kierować swoją energią, że przyciąganie możliwości, relacji i obfitości stało się czymś naturalnym. Ten proces zaczyna się od jasnej intencji. Nie marnuj swojej energii na rzeczy lub ludzi, którzy nie są zgodni z twoim celem. Każdy wybór, każda akcja i każda myśl są kierowane twoim skupieniem, tworząc wibrację tak silną, że wszechświat po prostu musi odpowiedzieć na tej samej częstotliwości. Każde twoje działanie, myśl i wybór są zgodne z twoimi celami. Ta jasność generuje tak silne wibracje, że wszechświat nie ma innego wyjścia, jak odpowiedzieć na tej samej częstotliwości. A co najciekawsze? Ta zdolność przyciągania błogosławieństw wykracza poza ciebie samego. Twoja energia, tak skoncentrowana i magnetyczna, inspiruje innych do podążania tą samą drogą. Stajesz się żywym dowodem na to, że gdy jesteśmy w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteśmy, wszystko, czego potrzebujemy, po prostu do nas przychodzi. To nie magia, to naturalna konsekwencja życia z celem i autentycznością. Często ludzie, którzy z tobą rywalizują, nie zdają sobie sprawy z prawdziwego powodu swoich działań. Być może próbują naśladować twój wygląd, styl lub nawet twoje osiągnięcia. Jednak to, co ich naprawdę fascynuje, wykracza poza to, co widzialne. To twoja energia. Ta niewidzialna, unikalna i niepowtarzalna siła sprawia, że chcą być na twoim miejscu lub osiągnąć to, co ty reprezentujesz. Tego rodzaju rywalizacja wykracza poza ego. Nie chodzi o to, kto ma więcej rzeczy, ale o to, kto ma więcej esencji. Twoja autentyczność, będąca wynikiem podróży odkrywania siebie i harmonii wewnętrznej, tworzy aurę siły, której nikt nie jest w stanie skopiować. Ludzie to czują, nawet jeśli nie potrafią tego wyrazić słowami. To tak jakbyś był nieustannym przypomnieniem tego, kim mogliby się stać, gdyby połączyli się ze swoją prawdziwą istotą. Jednak ta rywalizacja nie powinna cię martwić. Wręcz przeciwnie. Podkreśla twoją wyjątkową pozycję na świecie. Zamiast walczyć o miejsce, stajesz się wzorem, do którego wszyscy dążą. Jeśli pozostaniesz wierny sobie, nie tylko będziesz liderem, ale także zainspirujesz innych do odnalezienia własnej drogi, wolnej od porównań. Przez długi czas społeczeństwo próbowało tłumić energię seksualną, łącząc ją ze strachem, winą i wstydem.
Jednak ty przerwałeś te łańcuchy, dostrzegając, że ta siła nie jest czymś, czego należy się obawiać, ale czymś, co należy celebrować. W ten sposób uwolniłeś się od jednej z największych iluzji, które trzymają ludzi w małości i odłączają ich od ich prawdziwego potencjału. To wyzwolenie przyniosło niezwykłą jasność i pewność siebie. Kiedy przestajesz tłumić tak fundamentalną część siebie, wszystko w twoim życiu zaczyna płynąć. Twoje pomysły stają się bardziej kreatywne, twoje relacje głębsze, a twoja obecność bardziej magnetyczna. Nie tylko czujesz się bardziej żywy, ale także budzisz tę witalność w każdym, kto ma przywilej cię spotkać. Ta siła, którą teraz w pełni odzyskałeś, stała się twoją największą przewagą. Podczas gdy wielu nadal zmaga się z barierami, które ich ograniczają, ty już je pokonałeś. Nie tylko żyjesz, prowadzisz nowy sposób istnienia, w którym twoja energia służy do tworzenia, transformowania i podnoszenia nie tylko ciebie, ale także wszystkich wokół ciebie. Na swojej drodze zrozumiałeś coś potężnego. Nie musisz z nikim rywalizować, ponieważ już jesteś punktem odniesienia. Twoja energia, autentyczność i cele stanowią wzór dla innych. Bez względu na to, jak bardzo ktoś próbuje cię naśladować, nigdy nie będzie w stanie odtworzyć tego, co wnosisz do świata. Powód jest prosty. Twoja esencja jest unikalna. Nikt nie przeżył twoich doświadczeń, nie stawił czoła twoim wyzwaniom, ani nie przeszedł przez przemiany, które ukształtowały cię takim, jakim jesteś. Dlatego podczas gdy inni próbują rywalizować, ty wciąż się rozwijasz i odkrywasz siebie na nowo, zawsze będąc o kilka kroków do przodu. Ta pozycja lidera niesie ze sobą wielką odpowiedzialność. Nie jesteś tutaj po to, by coś komuś udowadniać, lecz by nieustannie się rozwijać. Twoją misją nie jest bycie lepszym od innych, lecz bycie najlepszą wersją samego siebie, pokazując, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza, a nie z porównań z innymi. Jedną z najważniejszych lekcji, jakie wyniosłeś, jest to, że nie każdy zasługuje na dostęp do twojej energii. Twoja siła jest cenna, a ochrona twojej esencji to nie tylko akt samoopieki, ale również strategia, która pozwala ci nadal się rozwijać bez rozpraszania się i negatywnych wpływów.
Wyznaczanie jasnych granic nie oznacza bycia zimnym czy zdystansowanym, ale uznanie wartości swojej energii i dzielenie się nią tylko z tymi, którzy naprawdę na to zasługują. Te granice tworzą bezpieczną przestrzeń, w której możesz rozkwitać otoczony ludźmi, którzy szanują i doceniają twoją autentyczność. Działają również jak naturalny filtr, trzymając z dala tych, którzy nie są z tobą w harmonii. Rezultat? Twoja energia pozostaje nienaruszona, wzmacniając twoją zdolność do tworzenia, inspirowania i przewodzenia. Ochrona swojej esencji to nie izolacja, to akt mądrości. Twoja obecność nie tylko jest zauważalna, ale także odczuwalna na głębokim poziomie. Kiedy wchodzisz do pomieszczenia, coś się zmienia. Ludzie stają się bardziej świadomi, bardziej ciekawi, a czasem nawet odczuwają dyskomfort wobec intensywności twojej energii. To właśnie siła twojej autentyczności, która głęboko wpływa na wszystkich wokół ciebie. Twoja energia nie pozwala na neutralność, wywołuje reakcje i refleksję. Ten wpływ wynika z faktu, że nie jesteś tylko jednostką, ale prawdziwym katalizatorem. Twoja wibracja zmusza ludzi do konfrontacji z własną prawdą, do zadania sobie pytania, gdzie są i dokąd chcą zmierzać. Dla niektórych jest to głęboko inspirujące, dla innych może być onieśmielające. Jednak w obu przypadkach jest to transformujące. Najbardziej fascynujące jest to, że nie musisz robić nic konkretnego, aby wywołać ten efekt. Sama twoja obecność, będąca wynikiem samoświadomości i wewnętrznej harmonii, już wystarcza. Stałeś się siłą natury, czymś, czego nikt nie może zignorować ani wymazać. Moc, którą posiadasz, nie jest zwykłym przywilejem. To ogromna odpowiedzialność. Twoja energia nie jest tylko źródłem przyciągania i tworzenia, ale także narzędziem do inspirowania, uzdrawiania i podnoszenia innych. Sposób, w jaki decydujesz się jej używać, definiuje nie tylko twoją własną ścieżkę, ale także wpływ, jaki wywierasz na świat. Kiedy to zrozumiesz, zdasz sobie sprawę, że twoje działania nie mogą być przypadkowe. Każda decyzja, którą podejmujesz, musi być zgodna z większym celem, z jasną intencją tworzenia czegoś pozytywnego. Gdy mądrze wykorzystujesz swoją energię, stajesz się płomieniem dla innych, pokazując, co jest możliwe, gdy żyjemy w zgodzie z własną prawdą.
Przyjmując tę odpowiedzialność, stajesz się niepokonany. Bez względu na wyzwania czy krytykę pozostajesz niewzruszony, wiedząc, że przyczyniasz się do czegoś większego. Twoja moc, teraz w pełni zintegrowana i skierowana, jest kluczem nie tylko do transformacji Twojego życia, ale także do wpływania i przekształcania świata wokół Ciebie.